Cześć, dziś pokażę, jak szybko podmienić patterny w aranżacji. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Self Made Tips, czyli serii poradników z F L Studio i nie tylko. Dzisiaj pokażę wam krótki tip, ale niezwykle przydatny, szczególnie jeżeli jesteście osobami, które preferują wprowadzanie wielu wariacji na przestrzeni trwania utworu, ponieważ dzisiaj pokażę wam, jak w prosty sposób podmienić interesujące nas patterny na inne, moi drodzy, z pomocą oczywiście kilku kliknięć. Tutaj mamy taką oto aranżację. Mam tutaj kilka ścieżek basu i prawdopodobnie z tych oto właśnie będziemy korzystać. Niemniej, żeby pokazać wam możliwość różnorakich wariacji, ja pozwolę sobie zaznaczyć kilka różnych ścieżek. Mamy to. I teraz, moi drodzy, ważna rzecz. Zaznaczając, musicie przytrzymać Ctrl i Shift, to po pierwsze, bo inaczej wam właściwie nie zaznaczy tych patternów. Po drugie, klikacie w tym momencie, jeśli dobrze się przyjrzycie, w taką małą ikonkę w lewym górnym rogu patternu. Wybieracie Select Source Pattern i teraz możecie stąd wybrać dowolny pattern, który was interesuje. Dajmy na to, że nas interesuje pattern pod tytułem, no dajmy na to Bass cztery. Kliknijmy i tak jak widzicie, wszystkie te patterny zmieniły swoją zawartość. Została ona podmieniona na pattern z nazwą Bass cztery. Wejdźmy tutaj, wcześniej był Clap, jeśli dobrze pamiętam. I tak jak widzimy, pattern, na którym teraz jesteśmy, to Bass cztery, taka jest jego zawartość. Nic dodać, nic ująć, stało się to na każdym patternie. Pattern oczywiście też zmienił kolor, także tak to, moi drodzy, wygląda. Mam nadzieję, że tip się przyda. Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.